Wszystko co dobre musi spotkać się w jednym zespole. Bogdan Kowalewski zaczął grać na gitarze basowej w zespole Maanam w 1981 roku, a w 1981 roku urodziła się wokalistka grupy Złoty Maanam,
Dokładnie o tej godzinie.
<laughs> Nie, bo dokładnie to w dobranockę. W dobranockę podobno, czyli jestem, wiecie, bajkowa dziewczyna.
Po dobranoc.
Karolina Leszko. Zanim o Karolinie Leszko i o tym, co robi Złoty Maanamie, pytanie do Bogdana Kowalewskiego. Bogdan, stary platynowy Maanam, Marek Jackowski, którego duch pewnie tutaj dzisiaj krąży. Gdzieś tak od 2008-2009 roku, pamiętam to z wywiadów, z rozmów, marzyło mu się, żeby właśnie tak Bogdan Kowalewski, Ryszard Ricardo Olesiński, ten platynowy skład Maanamu pojawił się na jednej scenie. No i
No i się pojawił się tyle, że bez Marka.
informacja, że Maanam wraca w platynowym składzie, Złoty Maanam, zelektryzowała opinię publiczną. Ortodoksyjni fani Maanamu podzielili się na dwie grupy. Dochodziło do różnych uszczypliwości w cyberprzestrzeni. Co ty o tym sądzisz?
My nikogo nie coverujemy, gramy swoje. Nikt mi tych basów nie pisał, ja te basy wymyśliłem, perkusista wymyślił swoje groove'y, Olesiński to samo. I gramy swoje.
Każdy muzyk rockowy, każda wokalistka, każdy nawet tekściarz czy aranżer odżegnuje się od swoich muzycznych wzorców, ale cóż, wszystko się od czegoś zaczyna. Jak to było w twoim przypadku? Mała dziewczynka, Karolina Leszko, nie wiem, 5, 6, może 7-latka i czego słuchało? Piękne dziecię o ciemnych włosach, a potem jako nastolatka co wertowała, jeżeli chodzi o programy radiowe czy płyty, analogii?
Jako młoda dziewczynka przede wszystkim było MTV i Freddie Mercury, czyli Queen. A występy... Moja droga muzyczna zaczęła się już od małej dziewczynki. Na dobrą sprawę już w klasach szkoły podstawowej występowałam w różnych konkursach. Mogę się przyznać, wygrywałam te konkursy, jeśli chodzi o wokalne. I jakby wszędzie aktywnie po drodze liceum, jakieś obozy harcerskie, wszędzie aktywnie występowałam. Później się... Aż do momentu, kiedy zaczęłam robić coś na poważnie, czyli napotkałam się z osobami, którzy zajmują się muzyką już profesjonalnie. No a teraz jest Złoty Maanam.
Czy pamiętasz może swój pierwszy kontakt, nie wiem, z jakąś konkretną płytą grupy Maanam, singlem, programem telewizyjnym, występem na festiwalu?
A tak na dobrą sprawę moja styczność z Maanamem to jakby nie było, przepraszam was, ale Kora. Kora była taką osobą, która jakby mnie inspirowała, jeśli chodzi o wokal, o charyzmę na scenie. Dla mnie to była kobieta, która mnie fascynowała pod względem takim, że wchodzi silna, pewna siebie i miała sposób na siebie. Jakby jak zawsze dla mnie inna.
Niż inne wokalistki. Prawdziwa artystka. Taka, której się nie da podrobić. I dlatego ja nigdy nie będę nawet próbowała. Dla mnie to jest wielka postać. I przede wszystkim też Marek Jackowski. Marek Jackowski i nigdy nie myślałam, że będzie mi dane tak naprawdę pracować, a co dopiero być wyróżniona i spodobać się takiej postaci. Więc dla mnie to było wielkie, wielkie przeżycie i wielce naprawdę czułam się wyróżniona, bo pochodzę z małego miasta. Jakby na tym rynku mamy bardzo dużo wokalistów. Sami widzicie, wiecie, że jest bardzo dużo teraz tych programów muzycznych. Więc być wyłonioną i docenioną przez taką postać, to jest dla mnie wielkie wyróżnienie.
Nie. Czy pamiętasz ten dzień, kiedy po raz pierwszy spotkałeś się z Markiem Jackowskim?
Po raz pierwszy z Markiem Jackowskim spotkałam się tak samo jak równie tutaj z Bogdanem i z Pawłem. Co prawda z Ryszardem się nie spotkałam, bo Ryszard nie dojechał wtedy na nagranie tego występu, czyli programu Szanse na sukces. Tak naprawdę zawdzięczam spotkanie z Markiem Jackowskim Eli Skrętkowskiej, którą serdecznie też pozdrawiam, jeśli będzie miała możliwość obejrzenia tego materiału. Bo tak naprawdę, nie wiem, czy wiesz, ale 3 razy byłam zaproszona do Szansy. To rzadko się zdarza. I jakby Ela widziała, że ja jestem, wiesz, ukierunkowana na tą muzykę rockową i czekam w końcu na coś takiego. A z tego, co wiem, co później Marek mi opowiadał, jak leciał z Włoch na nagranie programu tego odcinka, to opowiadał i mówił, ciekawe, co mnie czeka, czy w końcu trafię na ten jakiś tam swój głos. No i tak się stało, że Ela do mnie zadzwoniła, powiedziała: Karolina, kurde, mam w końcu coś dla ciebie. Marek Jackowski, wiesz, utwory Maanamu. Myślę, że to jest coś, co ty, w czym się poczujesz, tak? Więc bardzo się ucieszyłam i to było nasze pierwsze spotkanie. Po odcinku nagrania Marek wręczył mi wizytówkę. Zadzwoniłam, raczej nie, przepraszam, nie zadzwoniłam, napisałam maila i od tamtej pory zaczęła się nasza przyjaźń. I naprawdę to była przyjaźń, bo Marek Jackowski pomógł mi nie tyle co w muzyce, ale także w życiu prywatnym. Jakby razem oczywiście z żoną, no, udostępnili mi mieszkanie, mogłam mieszkać tutaj w Warszawie. I tak naprawdę to on we mnie uwierzył i to on też mnie dowartościował, dając mi takiej po prostu siły, że jesteś dobra dziewczyno i musisz coś z tym zrobić, tak, musisz pokazać i nie możesz się ciągle gdzieś tam chować i być zakompleksiona, że jednak a może czegoś mi brakuje. Więc jakby dodał mi takiego rockowego, wiesz, powera. A przy okazji, no, zawdzięczam mu to, że mogę, no, dzisiaj stanąć z takimi muzykami. To jest, wiesz, no, żałujemy tak, że nie przyjechałeś wcześniej na próbę, Bo tak naprawdę tu mogę się spełnić. Tak jak nieraz, wiesz, wokalista czy muzyk szuka gdzieś tam po drodze swojej drogi, tak jak szukałam w różnych zespołach wcześniej, czy w różnych projektach występowałam, ciągle czegoś brakowało. A tutaj, wiesz, chłopacy tak grają, że my sami siebie napędzamy. Tu się po prostu aż chce coś nowego zrobić, coś, wiesz, wyhaczyć, tu nikt nikogo nie strofuje, że źle, że przestań albo tak nie rób. Tu każdy może być sobą i tak naprawdę oni pozwalają mi na to, że mogę latać, że mogę jakby być totalnie sobą, pomimo tego, no, że na dobrą sprawę wykonuję jakby ich utwory, tak? Ja wcześniej tych utworów nie wykonywałam, czyli jakby muszę nadać jakiejś tam kreacji swojej tym utworom.
Często po próbach się zdzwaniamy i czasami mówisz, że słuchaj Tomasz, mam tyle lat, co mam, ale okazuje się, że patrząc na tych panów, którzy stoją na scenie, jeszcze mi dużo brakuje do tej energii i witalności. Rzeczywiście tak jest?
Jest tak rzeczywiście. Nawet, nie wiem, na pewno znasz taki utwór Oddech szczura. Ja się śmiałam i żartowałam z kolegami, że to będzie ich ostatni oddech. <laughs> Ale z tego, co widzę, jak jest na próbach, więc myślę, że możliwe, że będzie to mój ostatni oddech. Więc myślę, że na koncertach ten utwór będę prosiła kolegów, abyśmy dodali jako ostatni, tak? Więc jest taki power, nie naprawdę grają. Ja byłam, na początku byłam przerażona, a teraz już po prostu doszliśmy do takiego poziomu, wydaje mi się, że już tak jesteśmy osadzeni, że to idzie, nie jeden młody, powiem ci, chciałby tak grać.
Jakby ciągniemy projekt Marka, który... Tak miało być, gdyby Marek żył w tym składzie, byśmy się tutaj spotkali. I tyle.
Tajemniczy Bogdan Kowalewski. Chociaż nie jest tak, drodzy Państwo, ponieważ tak prywatnie to jest dusza towarzystwa, czarodziej niewieścich serc i my...
Najbardziej wyluzowany z nas wszystkich, chciałam powiedzieć.
Dokładnie.
60-letnie.
Złoty Maanam, jak Państwo widzą, w dobrych nastrojach i humorach po ciężkiej, wyczerpującej próbie, ale okazuje się, że tak nie jest tak, jak większość sobie zamyśliła, że to będzie zespół coverowy, grający tylko hity starego Maanamu, ale powstają powoli nowe nagrania, nowe utwory, nowe pomysły na teksty Karolina i cóż się okazuje, że panowie zasypują się pomysłami na nowe hity, nowe utwory Złotego Maanamu. Masa nowych.
Tak, panowie zasypują mnie nowym materiałem i nie nadążam, słuchaj, pisać tekstów. Są bardzo twórczy. Ryszard Olesiński, którego tutaj z nami nie ma, bo się spieszył na pociąg. Mój ukochany zresztą gitarzysta, no zresztą ty też jesteś, tak? Tworzy. <laughs> Tworzy utwory, tak samo tworzy nasz bardzo zdolny Bogdan, Paweł także. Będzie dużo na pewno utworów i mam dużo do wyboru. Mam dużo do wyboru. Myślę, że będę mogła się popisać wokalnie też.
Myślę, że na wiosnę będzie, na późną wiosnę będzie, wyjdzie w końcu singiel. I tak zaczniemy z tym Złotym Maanamem.
Tak, na razie mówię, mamy jeszcze trochę spory, który to będzie utwór, bo jakby, wiesz, walka pokoleń jest, tak?
Jeszcze mamy czasu, trochę chwilkę.
Ja jestem bardziej wyrywna, oni są bardziej stonowani. <laughs> Więc pod takim względem, ale materiałów będzie opór. I też się cieszę, że dają mi taką możliwość, że mogę pisać teksty. Teksty będą życiowe. Na pewno troszkę dam swoich osobistych przeżyć, o ile koledzy zaakceptują.
O miłości nie będzie.
Może troszkę o zranionej miłości, może troszkę o rozczarowaniu. Myślę, że będą prawdziwe te teksty. I bardzo się cieszę, że mogę je napisać z tego względu, że łatwiej mi będzie przekazać to, co chcę. Tak? Czyli nie tyle, że muzyka, koledzy, którzy tworzą muzykę, nie tyle ta muzyka, że będzie ich, ja będę musiała coś odtworzyć. Fajnie będzie, że będę mogła napisać te teksty, bo jakby do tej linii wokalnej, którą tworzymy, będę mogła nadać swoje takie prawdziwe uczucia.
Nie jest już tajemnicą, że na koncertach, takich specjalnych koncertach letnią porą pojawi się osoba szczególna w waszym składzie na scenach amfiteatrów, na scenach teatrów i wszędzie tych miejsc, gdzie będzie brzmiała muzyka Złotego Maanamu. Kto to będzie?
Ja niezwykle się cieszę, że to będzie Bianka Jackowska. Krew Marka, czyli córka. Dziewczyna niezwykle utalentowana, do tego skromniutka, drobniutka, zresztą bardzo miła i bardzo przypomina mi Marka Jackowskiego.
Z tego, co w wywiadach mówi Marek Jackowski, to podobno repertuar w małym palcu klasycznego Maanamu.
Jak myślisz, Bogdan?
Tego nie wiem, ale skoresponduję z nią i przygotowuję się do pierwszego występu. Na pewno będziemy kilka prób przed sezonem i na pewno to pójdzie dobrze. Jestem przekonany.
Myślę, że będzie to specyficzne brzmienie. Jakby Marek wydawał te dźwięki, mimo tego, że one na dobrą sprawę dla niektórych muzyków wydają się proste, to pozwolę sobie powiedzieć, że on miał specyficzne jednak brzmienie. Jednak te palce, nawet ciągle w uszach mam utwór Lipstick, Jak Marek na dobrą sprawę wiosłuje te początkowe riffy, tak strasznie specyficznie siłowo, a zarazem tak powabnie i delikatnie. Dla mnie w uszach zawsze to jest ta specyfika jego palców.
Nie ma nic bardziej trudnego, jak zagrać prostą piosenkę, nie?
No właśnie. No właśnie. Marek był dla mnie niezwykły. Taka postać, jak dla mnie mistrz. Dla mnie niebywały w ogóle, wiesz, człowiek, przede wszystkim człowiek, bo on był tak, miał taką charyzmę, on jak Marek Jackowski, jak wchodził nawet do pomieszczenia, słuchaj, to była w nim od razu taka aura. On mnie zawsze tak tonował. Sweet Caroline na mnie mówił, albo jak nieraz się śmiałam, że jak niegrzeczna dziewczynka się zachowywałam, to mówił, że czeka na mnie z kijem, żartobliwie. Dał mi szansę. Na dobrą sprawę on tego chciał, więc muszę to zrobić dla niego, a tym bardziej życie teraz, po tym co ostatnio przeszłam, naprawdę dało mi wielką szansę i bardzo się cieszę, że w tym wieku, jeszcze mimo tego, że jestem samotną matką, mogę się spełniać, że po prostu ja to kocham i tak powtarzam się jeszcze raz, mi to dodało skrzydeł. Mam jeden utwór, duet nagrany z Markiem Jackowskim. Może porozmawiam kiedyś z Ewą Jackowską, możliwe, że mi pozwoli, abyśmy wydali ten utwór z głosem Marka. Ale teraz jakby mam go dla siebie, w swoim sercu, gdzieś tam sobie mogę posłuchać, łezka mi poleci, bo to jest jakby wielkie dla mnie przeżycie, że w ogóle mogłam z taką postacią wykonać utwór.
Marek nie ukrywał, że jak gdyby takie ukojenie ostoję znalazł w ramionach Ewy Jackowskiej. Kim dla ciebie jest Ewa? Już trochę powiedzieliśmy sobie o pomocy Marka i Ewy dla ciebie, a teraz z perspektywy półrocza, od kiedy Marek odszedł na drugą stronę luster, Ewa cały czas wam kibicuje, trzyma kciuki, jest z wami.
Nie będę mówić pani, bo już tyle razy mnie skarciła, więc Ewa jest osobą, do której jako pierwsza zadzwoniłam po propozycji chłopaków, po propozycji odświeżonej po śmierci Marka Jackowskiego. Czułam się w obowiązku, z tego względu, że jakby nie było, to było nie dla niej, to i dla nich, dla całej rodziny, myślę, i dla dziewczynek, to po prostu była tragedia. Nawet nie jestem w stanie sobie wyobrazić, co to jest za tragedia, taka strata. Ja przeżyłam to okropnie, osobiście poległam. Psychicznie padłam, byłam wyłączona naprawdę. Tydzień to znajomi nawet nie próbowali do mnie docierać, bo to piętno, to po prostu był dla mnie okropny cios. Kolejny, bo mówię, przeżyłam tragedię i w moim życiu osobistym i tutaj jakby ta moja ostoja, to wsparcie, ten filar, nie ma go. Pogubiłam się, straciłam ojca, też można powiedzieć, straciłam ojca. Cieszę się, że tu mam kolegów, naprawdę się mną opiekują, fajnie i w życiu prywatnym, nawet się martwią, czy dojadę, czy nie dojadę. A Ewa Jackowska Była tą osobą, do której się zwróciłam i oczekiwałam od niej odpowiedzi tak albo nie, albo poparcia, albo nie. Jeśli byłaby to odpowiedź negatywna, nigdy pomimo tej propozycji po prostu nie zgodziłabym się z tego względu, że zbyt bardzo szanowałam Marka i zbyt bardzo szanuję tą rodzinę. Ale Ewa powiedziała, że jakby masz moje pełne błogosławieństwo, macie, niczym się nie przejmuj, rób swoje, Marek w ciebie wierzył, Marek chciał, żebyś śpiewała. Nawet ostatnio nieskromnie powiem, że powiedziała Bogdanowi, że Marek wiedział, że ma gust, tak? Wiedział, co dobre.
Że ma dobry gust.
Że ma dobry gust. No oczywiście Ewa jest piękną kobietą, tak? Dlatego Ewa Jackowska także nam kibicuje i także jest bardzo ważną teraz postacią dla nas w tym wydarzeniu, w tym projekcie.
Złoty Maanam w Art Imperium TV. Pozdrowienia dla naszych widzów.
Pozdrawiam serdecznie.
Pozdrawiamy serdecznie w imieniu Pawła i w imieniu Rysia. Rysiu, moi drodzy widzowie, muszę dodać, jest niezwykle uroczy, charyzmatyczny i myślę, że ta rozmowa byłaby o wiele bardziej ciekawsza, gdyby tu z nami siedział. No przykro, że go tu nie ma.
Ale planujemy dogrywkę ze Złotym Maanamem w całym składzie i tylko w Art Imperium.
Bardzo fajnie, bardzo się cieszę.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dzięki.